A, a się przyciąłem. A. A. Cześć, jak się będzie kolejny, nazywam się Weza i zapraszam was do Quiz Time! Czas na quizy, czas na quizy. Quizy time. Przepraszam, dzisiaj jestem troszkę ospały, ponieważ przed chwilą y, poprawiałem sobie te gąbki. Wow. Więc się spociłem i jestem <laughs> bardzo zmęczony, ale pomyślałem, y, bo miałem ochotę nagrać sobie... W ogóle update, y, komputer mi się zepsuł. Teraz całe szczęście mam laptop, na którym mogę nagrywać rzeczy chyba takiego pokroju albo Minecraft bez shaderów. Zobaczymy, jak pójdzie. Dzisiejsze quizy, robimy trzy quizy. Pierwszy quiz, czy jesteś rasistą? Czy ty jesteś rasistą? Czy uznajesz się za osobę rasistowską? Czy jak widzisz Chińczyka, to kupujesz mu ryż? Czy prosisz go o ryż? Gdy widzisz na ulicy osobę ciemnoskórą, to jak się zachowujesz? Podchodzę i pytam o imię. Śmieję się. Wytykam palcem. Czy nic nie robię i przechodzę obojętnie? Znaczy, mogę podejść i spytać o imię, to nie będzie problemu. I po, i bo... Dobra, ale znając życie nic nie robię i przechodzę obojętnie. Chyba że powiesz, że jestem rasistowski. Co olewasz? Co olewasz ciemnoskórego? Hmm? Hmm? Dziękuję, przeszedłem obojętnie. Idę dalej, a to kolejny ciemnoskóry. I mówisz, ej, jak, jak mówisz do osób z ciemniejszej karnacji? Ej, nie wiem w ogóle, czy w języku polskim e, słowo mu... Ale ja mam super włosy dzisiaj, wow. Czy słowo <clears throat> murzyn to jest e, słowo rasistowskie? Czy przykładowo, jeżeli jest ciemnoskóra osoba, to się obrażają na słowa, na słowo murzyn? Albo czarnoch? Bo ja nie wiem. Jeżeli nie znam imienia, to pewnie powiem ej ty, bo to nie jest takie rasistowskie, bo to jest tylko ej ty. Ale jak znam imię, to powiem po imię, bo jestem szalony Joe. Jakbyś miał wybrać, jakiej karnacji chciałbyś być? Swojej. Chcę być swojej karnacji. Chcesz być białej czy swojej? <laughs> Ja nie chcę być swojej, chcę być białej. Ale po co takie pytanie? Czy jesteś rasistowski? Chcę być ciemnej karnacji? I... O co? Powiem, że... <laughs> Czy chciałbyś pojechać do Afryki? Nie, bo boję się spalonych ludzi. Nie lubię spalonych ludzi. Tak, chętnie poznam kogoś nowego. Niezbyt. I jeszcze raz, nie, skoro... Chętnie poznam kogoś nowego. No nie chcę się ustrzelić, bo tutaj gdzieś jest niebezpiecznie i tutaj gdzieś jest niebezpiecznie, ale Południowa Afryka podobno też jest trochę niebezpiecznie, ale jest bardzo piękna, więc tak, chętnie poznam kogoś. Jesteś tolerancyjny, zachowujesz się miło w stosunku do osób ciemnej karnacji, nie wyśmiewasz ich. Trzymaj tak dalej. Okej, to było bardzo very nice. Rozpoznasz piosenki kamerzysty po fragmencie tekstu?
Pojebało cię? Gimper czy Rezi? O kim mowa? Freeze czy Blowek? O kim mowa? Blowek to mój kolega, bliski przyjaciel, więc ja... E, kto mieszka w Krakowie? Chyba Freeze, bo Blowek nie mieszka w Krakowie. Ja tyle wiem. Kto ma więcej subskrypcji? Blowek, Blowek tak trzymaj. Kto wcześniej założył kanał? Kurwa, nie mam pojęcia, ale chyba Blowek. On kurczę był, był takim bebe. On był takim bebe jeszcze jak miał kanał, więc... Co? Założony dwa tysiące jedenastego, trzynastego kwietnia, Freeze dwa tysiące dziesiąty? Sorry, no mogłem nie wiedzieć. Kto ma dziewczynę Weronikę? Chyba Freeze. Kto urodził się w grudniu? Wiem, że Karol urodził się w grudniu. Ha, wiedziałem. <laughs> Wszystko wiem, kurwa. Kogo mama nagrywała na YouTube? No Blowka, tak. Kto mieszka w domu z ekipą? Blowek to najsamotniejsza osoba na świecie. <laughs> Jego jak mama odwiedzi, to... Nie, żartuję, żartuję. Ale Freeze. Kto ma nazwisko Gązwa? Blewek. Kto ma najwięcej wyświetleń kanału? Nie będę oszukiwał. Blowek. Kto ma mniej filmów? Freeze. Wow, znakomicie, znakomicie znasz Freeza i Blowka. Puu! Puu! Freeza nie znam wcale. Pu, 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 pu. O! Co powinieneś oglądać na YouTube? Nudzicie się? Ja mam dla was propozycję. Jakie masz doświadczenie na YouTube? Mogę powiedzieć, że duże. Jestem na tej platformie od dwa tysiące trzynastego roku i mogę powiedzieć, że oglądałem niemało kontentów. Czego wolałbyś się nauczyć? Z tych wszystkich? Taniec K-pop, jak najbardziej. Czy lubisz grać w gry? Oczywiście. Jakie wideo wolisz? Jakieś średnie dwadzieścia minut mi starczy. Dlaczego oglądasz YouTube? Dla rozrywki, bo nie mam czasu do zbicia, więc relaksuję się przy YouTubie, tak. Co wolisz? Codzienne filmiki, filmiki raz na tydzień? Zależy. Jeżeli osoba jest interesująca, to wolę oglądać codziennie, ale jeżeli e, chodzi o jakościowość, to raz na tydzień, ale codzienne filmiki lubię się tak wprowadzić w trans, dlatego zapraszam was do mnie. Odcinki są prawie codziennie, co osiemdziesiąt pięć dni. Co wolałabyś oglądać? Osobę, zwierzę, przedmiot. Kuźwa, widzieliście tą łapkę na muchy ostatnio, co ona zrobiła? W ogóle mam łapkę na muchy, teraz muchy kuźwa się nie pojawiają. Damn it! Ała, to e, osobę. Dziękuję za ten wybór. Czy masz szybki internet? Tak. Ciekawe vlogi. Oto idealny typ filmików dla ciebie. Na przykład Agnieszka Grzelak Vlog. Jest, mogę się założyć, to Agnieszka Grzelak Vlog, założy, vlog założyła, założyła tego quiza. To ciekawy kanał, który powinieneś zacząć oglądać na YouTubie. Agnieszka Grzelak Vlog. Zobaczmy ten kanał w ogóle.
Jak wiecie, ostatnio tam, gdzie podróżuję, to staram się pójść do ichniej Sephory i zrobić sobie cały makijaż za darmo. Cebula style, Polska welcome to. <laughs> W każdym razie okazało się, że tutaj, gdzie
Kocham to! On też to kocha. Angela Grzelak Vlog. Jak? Agnieszka Grzelak Vlog. Ale ty jesteś jednak, <laughs> ale ty jesteś jednak szalona. <laughs> Dobra, mamy, szan- mamy czas na jeszcze jeden. Jeżeli macie okazję, jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej odcinków o, o quizach, na temat quizów, to jak najbardziej zapraszam very nice do mnie. A ja chcę zobaczyć, czy są jakieś quizy o mnie. O kurde, w poczekalni nikt nie zaakceptował. <laughs> Weza czy Rezi?
Cicho! Weza czy Rezi? Weza czy Rezi? Weza czy Rezi? Weza. Damn it! Kurde! Rezi! Jeszcze jeden głos. Jeszcze jeden głos. Chwilę. Idziemy na kartę incognito. Weza czy Rezi? Dawaj, dawaj, dawaj. Ha, dobra, ha, ha. I co, Rezi? Nie pokonasz mojej armii mnie. Weza czy Rezi? Ale ja mam dzisiaj super fryzurę. I ludzie mi mówili, że krótkie włosy mi służą. No, tak. Bardzo. Aha, super. Czy Weza cię lubi? Ja... <laughs> Zobaczmy. Czy Weza cię lubi? Czy, czy, czy zasłużyłeś na to, żeby być przeze mnie lubiany? Jaki jesteś? Ha? Właśnie, jaki? Zobaczmy, czy ja sam siebie polubię. Czy jestem wredny, miły, nieśmiały, przyjacielski czy agresywny? Jestem miły chyba w miarę chłopak. Jestem miły. Jakie jest twoje hobby? Granie w gry, granie w piłkę nożną? Żadne z tych. Spanie. Jak najbardziej spanie. No, znaczy spanie to... No dobra, granie w gry. Wolisz przebywać w domu czy na dworze? W domu, zdecydowanie. Jesteś ponury czy wesoły? Ciężko powiedzieć. <laughs> To była mina ciężkiej depresji, która próbuje wypłynąć ze mnie. Ale powiem, że jestem wesoły i ponury. Jesteś porywczy? Ja się tylko zastanawiam, czy, czy ktoś mnie wyrzuci z tego budynku za bycie bardzo głośnym. Czy lubisz chodzić do szkoły? Eee, nie, ale wiem, że muszę. Weza myśli, że jesteś spoko. Weza od razu wiedział, że jesteś super osobą i chętnie by cię poznał. Ej, jeżeli jesteś taki, taka, lubię cię, jesteś spoko, ziom. Jesteś kuwa, jesteś kuwa ziom, ej. Dobra, ode mnie to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ym, z quizów, jeżeli chcecie więcej, klikajcie łapkę w górę. Ile wbijecie, tyle będzie. A ja zaczynam się w końcu rozkręcać, jeżeli chodzi o nagrywanko. W komentarzach możecie napisać, przepraszam, jestem daleko i mnie słabo słychać. W komentarzach możecie pisać cokolwiek chcecie, ale najlepiej jakbyście napisali, że jestem lepszy od Reziego. Bo, bo nie mam takiego fajnego motoru, motoru i takiej ładnej buzi i tylu pieniądzów i tylu subskrypcji, ale mam jedną prawdziwą rzecz. Do następnego razu. Trzymajcie się. Bye!